To jest niezwykle niebezpieczna koncepcja, ponieważ, podczas gdy wierzymy, że przyczyniamy się do poprawy ludzkiego życia w ciągu historii, tak naprawdę niszczymy siebie. Wszystko, co nazywamy postępami, czy to poprzez technologię, czy nabywanie nowych umiejętności, prowadzi nas do naszej własnej ruiny. Powiedziano, że nowoczesne systemy komunikacji są jak przedłużenie ludzkiego układu nerwowego w świecie zewnętrznym. Telefony, telegrafy, radio, telewizja, wszystkie te urządzenia elektroniczne wzmacniają nasz układ nerwowy, tak jak koło wzmacnia funkcję naszych nóg. Jednak pomyśl o problemach, które wynikają z tego wzmocnienia. Elektroniczne przedłużenie układu nerwowego oznacza koniec prywatności, jakby wszystkie twoje intymne myśli stały się natychmiast dostępne i widoczne dla wszystkich. Lub, odwrotnie, jakby to, co nazywamy ja prywatnym, stało się ja kolektywnym. Rozważmy to z ciemniejszej strony. Niewygodę, jaką stanowi możliwość kontaktowania się z tobą w dowolnym momencie przez telefon. Teraz podwój lub potrój tę niewygodę, wyobrażając sobie przyszłą technologię, w której nie tylko usłyszysz głos osoby, ale także zobaczysz jej obraz. Może dojść do sytuacji, w której wszyscy będą mieli małe urządzenie, wielkości kieszonkowego zegarka, z ekranem telewizora z jednej strony i wybierakiem z drugiej, a wszyscy na świecie będą mieli przypisany do niego numer. Wyobraź sobie teraz scenariusz, w którym istnieje ogromna sieć komunikacji elektronicznej, która łączy wszystkich ludzi, ujawniając ich najintymniejsze myśli. Indywidualność znika, prywatność jest zniszczona. Wszystko, kim jesteś i wszystko, co myślisz, jest dostępne dla wszystkich. Ale teraz, gdy osiągamy ten poziom połączenia, stajemy się całkowicie publiczni wobec siebie, a sekrety stają się przestarzałe. Co byśmy zrobili? Nie mielibyśmy innego wyboru, jak tylko zaakceptować tę nową rzeczywistość. Musielibyśmy powiedzieć: cześć wszystkim, jesteście częścią mnie, ponieważ nie byłoby już granic między tym, co uważamy za prywatne, a tym, co publiczne. Nasza technologia nieuchronnie prowadzi nas w tym kierunku, gdzie wszystko jest dostępne dla wszystkich. A w tym procesie ujawniamy coś, co zawsze istniało, interkoneksję między wszystkimi ludźmi. Pomyśl o tym w ten sposób. Pierwszym ludzkim wynalazkiem do komunikacji na dużą odległość były drogi i ścieżki, którymi ludzie wędrowali. Wraz z udomowieniem koni te drogi stały się bardziej widoczne, zaznaczone kopytami zwierząt. Jednak w XIX wieku posunęliśmy się dalej niż fizyczne drogi, odkrywając szlaki, a następnie kable prowadzące komunikację. Tak świat ekonomiczny i społeczny przekształcił się w ogromną sieć dróg, szlaków i kabli, które nas łączyły. Teraz najfascynujące jest to, że jesteśmy świadkami znikania tych tradycyjnych środków komunikacji. Drogi i szlaki ustąpiły miejsca samolotom, a kable zostały zastąpione falami radiowymi i sygnałami telewizyjnymi, które nie potrzebują fizycznych kabli do przesyłania informacji. W miarę jak stajemy się bardziej technicznie zaawansowani, widoczne ślady technologii zaczynają znikać z powierzchni Ziemi. Gdy wszyscy będą mieli zaawansowane osobiste urządzenia komunikacyjne, takie jak kwantowe skoki w łączności, autostrady staną się przestarzałe. Rozpadną się i w końcu zostaną pokryte trawą i mchem, ponieważ nikt już po nich nie będzie podróżował, a one znikną z powrotem w krajobrazie naturalnym. Jak dziwna będzie ta transformacja! Beton, który dziś nas duszy, i samochody, które nas izolują, czyniąc nasze podróże uciążliwymi, znikną, ponieważ nie są już technologicznie efektywne. Łącząc naukę telewizji z laserami, będziemy mogli tworzyć trójwymiarowe obrazy dowolnej osoby, którą chcemy zobaczyć, projekując je bezpośrednio do naszych salonów. Wyobraź sobie, że możesz połączyć się z przyjaciółmi w Nowym Jorku, Londynie lub w jakimkolwiek innym mieście, przynosząc ich trójwymiarowe obrazy do swojego pokoju za pomocą laserowych promieni. Po prostu wykręcisz ich numer i, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, będą obecni obok ciebie, nawet jeśli fizycznie będą w innym miejscu. Dla wszystkich praktycznych celów będą tam, siedząc z tobą. Oczywiście będą ograniczenia w interakcji z holograficznym obrazem, ale ta technologia pozwoli na jednoczesne zreplikowanie spotkania, które odbywa się na przykład w Nowym Jorku, w wielu innych miastach. Spojrzysz na konkretny punkt w swoim pokoju i zobaczysz trójwymiarowe obrazy swoich przyjaciół, a oni zobaczą to samo w swoich domach. To samo spotkanie lub konferencja odbywałaby się w 5 miejscach jednocześnie, w różnych częściach świata. Każdy uczestnik miałby holograficzną wersję wszystkich innych w swoich własnych przestrzeniach, co pozwalałoby na zupełnie nowy sposób przepływu komunikacji. Jedna z nich, siedząc tam, uważa się za autentyczną i wchodzi w interakcję z tymi 5 obrazami laserowymi, nieustannie zadając sobie pytanie, gdzie tak naprawdę jestem. W miarę jak to się dzieje, technologia elektroniczna posuwa się jeszcze dalej. Teraz nie tylko te 5 osób może widzieć się na swoich trójwymiarowych ekranach laserowych, ale także ich najintymniejsze myśli stają się przezroczyste, jasne dla siebie nawzajem. Nie ma już ukrycia, sekretów ani barier między umysłami. Wyobraź sobie wpływ tego. Ten rodzaj wzajemnej wiedzy byłby wspaniały, gdybyśmy mogli go zaakceptować i nadal żyć w tej rzeczywistości. Podobnie jak drogi i kable znikną, urządzenia elektroniczne ostatecznie również staną się przestarzałe. Sieć komunikacji między ludźmi przekształciłaby się w coś bardziej zaawansowanego, percepcja ekstrazmysłowa lub psiotycznego, gdzie połączylibyśmy się nawzajem bez potrzeby jakiegokolwiek sprzętu elektronicznego, ale poprzez telepatię. Ponieważ w głębi duszy to, co technologia robi, nie tworzy nowej sytuacji, ale ujawnia coś, co zawsze było obecne.
Kiedy zaczynamy koncentrować się wyłącznie na świadomej uwadze jako naszym głównym środku rozumienia świata i komunikacji, kończymy ignorując inne formy komunikacji, które zawsze istniały. Specjalizujemy się tak bardzo w jednym unikalnym sposobie doświadczania, że stajemy się ślepi na wszystkie inne kanały komunikacji, które zawsze tam były. Zaczynamy je mierzyć, wyjaśniać i badać, próbując udowodnić, że istnieją. Jednak w ten sposób technologia, którą stworzyliśmy, tylko odsłania to, co już było dostępne, ukryte przed naszą powszechną percepcją. Teraz pomyśl o tym. Ostatecznie dojdziemy do punktu, w którym nie będziemy potrzebować radia ani telewizji, ponieważ będziemy używać telepatii do komunikacji. Technologia, w tym sensie, sprawi, że telepatia będzie akceptowana i uznawana za ważną formę komunikacji, bez potrzeby zewnętrznych urządzeń. Kiedy nie będziemy już potrzebować telefonów ani żadnych technicznych środków, wszystkie myśli będą odczytywane natychmiastowo, a wszystkie informacje będą dostępne dla wszystkich. Ale co naprawdę odkryjemy, będąc w stanie odczytywać myśli innych? Odkryjemy, że czytanie myśli innej osoby jest bardzo podobne do czytania własnych myśli. Tak, będą niewielkie interesujące różnice, ale w głębi serca głębokie poznanie innej osoby będzie jak poznanie samego siebie. I tak, w miarę jak drogi znikną, szlaki odejdą, kable znikną, radio i telewizja przestaną istnieć. Ostatecznie nawet telepatia również zniknie jako środek komunikacji. Dlaczego? Ponieważ na końcu zdamy sobie sprawę, że wszyscy jesteśmy jednym. Kiedy osiągniemy to pełne zrozumienie, idea komunikacji sama w sobie się rozpuści, ponieważ będziemy w pełnej jedności. Nie będzie już potrzeby przekazywania myśli czy uczuć od jednego do drugiego, ponieważ nie będzie różnicy między ja a ty. Wszyscy będziemy zintegrowani w jednym polu świadomości, gdzie komunikacja, jaką znamy, stanie się nieistotna. Jeśli ten materiał zainspirował Cię i skłonił do refleksji nad interkoneksją, którą budujemy w erze cyfrowej, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów, w których będziemy kontynuować eksplorację głębokich tematów, takich jak ten. Zostaw swój komentarz z refleksjami i podziel się nim z tymi, którzy mogą skorzystać z tych idei. Do zobaczenia w następnym filmie.